Dzień dobry. Witajcie w dzisiejszym Słowie nadobrydzien. Kochani, dzisiaj chciałbym, kończąc już tą myśl o Bożej zbroi, zachęcić Was do tego, żebyśmy razem przyjrzeli się trzem ostatnim wersetom z 6 rozdziału listu apostoła Pawła do Efezjan. Apostoł Paweł w tym trzech ostatnich wersetach, o których dzisiaj powiemy i które są też podsumowaniem tej części opisującej Bożą zbroję, napisał tak. W każdej modlitwie, gdy tylko znosicie prośby, módlcie się w duchu, bez względu na porę. W tym celu czuwajcie z całą wytrwałością i wstawiajcie się za wszystkimi świętymi. Wstawiajcie się przy tym za mną, aby gdy tylko otworzę usta, dane mi było odpowiednie słowo do odważnego głoszenia tajemnicy dobrej nowiny. Ze względu na nią działam jako poseł, w kajdanach i chcę ją głosić śmiało, tak jak powinienem. Paweł chce nam tutaj pokazać to, że istotne są i ważne elementy Bożej zbroi, ale te elementy Bożej zbroi nie będą dobrze działały, gdy będzie brakowało w tym wszystkim takiego spoiwa, którym jest modlitwa. Dlatego Paweł mówi do Efezjan i mówi do mnie dzisiaj i do ciebie w każdej modlitwie. A więc niezależnie, czy to będzie cicha modlitwa, czy to będzie głośna modlitwa, czy to będzie indywidualna modlitwa, czy to będzie głośna modlitwa, mamy wołać do Pana, mamy zanosić prośbę, mamy się modlić w duchu bez względu na porę. Bez względu na to, czy są ataki, czy ich nie ma, mamy być ciągle czujni i przygotowani i z wytrwałością wstawiać się za wszystkimi świętymi, modlić się o siebie nawzajem, wołać do Boga o wytrwałość i o bezpieczeństwo dla każdego świętego, którego znamy, naszych braci i sióstr, z którymi też jesteśmy we wspólnocie, w zborze. Paweł mówi, żebyśmy z całą wytrwałością stawiali się za wszystkimi świętymi. Zobaczcie, że Paweł też pokazuje, wstawiajcie się przy tym za mną. Boży mąż, moglibyśmy powiedzieć, że ideał świętości opisywany w Bożym Słowie również mówi o tym, że potrzebuje modlitwy. Potrzebuje modlitwy wstawienniczej, żeby Duch Święty poruszał jego usta, kiedy otworzy je, kiedy zacznie głosić Ewangelię. Żeby to były odważne słowa, żeby to były mocne słowa, które będą przenikać serca tych wszystkich słuchaczy, z którymi będzie się spotykał, którym będzie głosił dobrą nowinę. Dlatego też i my, nosząc poszczególne elementy Bożej zbroi, mając je na sobie, potrzebujemy też modlitwy. Potrzebujemy wołać do Boga, potrzebujemy modlić się w duchu bez względu na porę, każdego dnia. Zachęcam Was dzisiaj, kochani, do tego, żebyśmy razem wspólnie zawołali w modlitwie o siebie, o Bożych mężów, o Boże kobiety, o swój zbór, o swoich braci i siostry, ale również o to, żebyśmy umieli dobrze i w odpowiedni sposób używać Bożej zbroi, którą Bóg nam dał. Radości w Panu, pozdrawiam, do zobaczenia jutro.